Czy ty miałeś jakąś przygodę ze smartfonem?
Nie, to takie sztampowe, typu wyskakujesz prawie na brzegu z łódki i oczywiście jest muł, ślizgasz się, topisz. Ale to takie standardy, ale czy takie coś miałem zabawnego? Nie, no gubię, zapominam, zabieram nie swój, bo wszystkie wyglądają prawie tak samo. Idę, odpalam, nie moja tapeta, okej, to czyje, czy znajdę swój na miejscu. To takie standardowe, ale coraz rzadziej mi się to zdarza. Chyba z wiekiem jestem coraz bardziej uważny, tak mi się wydaje. Ja też jestem nauczony tego, że pracujesz swoim ciałem, jak gdyby to jest główne moje zajęcie. I ja nie zabieram za kulisy telefonu, nie wnoszę na plan zdjęciowy, bo ja nauczyłem się skupiać na czynności, którą robię. I patrzę i obserwuję moich kolegów, koleżanki podczas spektaklu, niby grasz, niby jesteś w temacie, ale wszyscy coś tam scrollują. Ja nie zabieram go ze sobą z garderoby. Mogę się skupić. Ja sobie to bardzo cenię, że jestem w projekcie, a nie udaję. Ale to też powoduje, że później zauważam, że wszyscy ludzie gdzieś wyjeżdżają i mają świetne pamiątki, a ja sobie uświadamiam, że nie zrobiłem żadnego zdjęcia. Byłem na wielkiej migracji i kierowca po chyba tygodniu zapytał się, czy ja nie lubię zdjęć. Ja mówię, czemu? On powiedział, ja nigdy nie wyciągnąłeś aparatu. Ja mówię, może masz rację, może coś sobie <laughs> powinienem zrobić. Natomiast ten świat mnie tak fascynował, że ja chciałem oglądać. I te zdjęcia nie są dla mnie aż tak istotne. Wiadomo, że gdzieś tam prowadzę social media, więc robię, żeby coś tam było. Czasami masz zobowiązania, jakieś współpracę. Czasami fajnie coś pokazać, bo coś było wyjątkowego, ale nie jestem i bardzo się cieszę, że nie jestem aż tak uzależniony. Zabieram go z tego powodu, że jak gdyby wiem, że gdyby był potrzebny, to lepiej go mieć przy sobie. Natomiast ja jestem tym typem człowieka, który nie boi się wyjechać na wakacje w miejsce, gdzie nie ma internetu i prądu. I jestem w stanie funkcjonować tam nawet najdłużej, to chyba półtora miesiąca. Nie ma telefonu, nie ma internetu i super. Jest natura, są zwierzęta i to wystarcza. Nie, nie jestem uzależniony. Bardzo walczę, żeby nie być uzależniony. I to dla mnie jest istotne. Bo jak gdyby uważam, że jeśli stracimy umiejętność spędzania czasu samym ze sobą i z naszym naturalnym otoczeniem, to będziemy mieli problem.